Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Ratajski Fyrtel Kultury. Za nami wspólne kolędowanie na Ratajach. Poza tym będziemy mówić też o tym właściwie co 25 i co zanim tego 25, czyli wtedy, kiedy ten finał będzie się odbywał. Ale też zaglądamy oczywiście do Domów Kultury. Nie bez powodu stoimy tutaj przed wejściem do Orlego Gniazda, bo odbywa się właśnie przegląd pasjonatów, tutaj warsztaty myśli twórczej i rękodzieła, a poza tym odbył się tutaj także koncert, który zorganizowała Fundacja Srebrne Lata. No i to był koncert Damiana Holeckiego. To ja wchodzę i sprawdzam, jak właśnie te warsztaty rękodzieła. Mają talenty, pasje i zaprezentowali je. To pierwsze takie spotkanie w naszej dzielnicy zorganizowane w Domu Kultury Orle Gniazdo przez seniorów, dla seniorów, ale nie tylko. Chodzi o to, żeby pokazać, że w długie zimowe wieczory w domach tworzą się cuda wykonane z niebywałą precyzją.
Każdy ma jakieś tam talenty, każdy ma jakieś pasje, tylko robi to często w domu i nie wychodzi, nie pokazuje się z tym. A ja chciałam, żeby mogło to obejrzeć tutaj wszystkich ludzi, całą twórczość, inni jeszcze, całe środowisko. Całe środowisko, nie tylko seniorów, bo tu są nie tylko seniorzy, muszę wam powiedzieć. Tu są także i ludzie, którzy mają swoje naprawdę wielkie pasje. Dlatego pasjonaci.
Mieszkańcy pobliskich osiedli, czy nie tylko?
Tak, nie tylko. No tutaj z Roosevelta są, z rodzinnych ogrodów działkowych, bo ja mam <laughs> szerokie znajomości. Słuchajcie, mój sąsiad z działki jest, nawet swoje pasje pokazuje. Także, że nie tylko z naszego tutaj osiedla Lecha i sąsiednich.
Powiedzmy, jakie to są pasje, bo one są przeróżne, prawda? Tak naprawdę od malarstwa przez szydełkowania, nawet modelarstwo.
Tak, nawet modelarstwo, wykonywanie jakichś takich ręcznych robótek, coś, co nikt nie robi, prawda? Tam mamy origami, ale pan robi wspaniałe zegary, słuchajcie. Tutaj dziewczyny wykorzystują różne materiały, żeby na nich malować. Zresztą ja też to robię. Ja uważam, że Każdy może, z niczego można zrobić coś. I to jest moja, ja oprócz tego, że maluję obrazy, ja już to jeszcze wymyśliłam teraz, że wszystkie muszelki, które, słuchajcie, zbieram, że można z nich wykonać obrazy.
Podczas przeglądu rękodzieła i myśli twórczej pasjonaci również z naszą kamerą postanowiliśmy przejść się po stoiskach i o tych pasjach porozmawiać. Jak się przyjrzymy tym rzeczom, które tutaj są na stoliku, to są od malutkich rzeczy do nawet tych bardzo dużych, który tutaj, no nie wiem, jakiś królik siedzi sobie na...
Tak. Zenek, tak, Zenek, szalony królik, to się nazywa Zenek. On jest, tak, trzeba, to są wzory, które trzeba po prostu pilnować, jak się robi. Liczyć, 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 liczyć. Ja mam taką skrzyneczkę w domu, na której jest napis: nie mów do mnie, liczę oczka, więc jak mąż do mnie coś mówi, to ja mu pokazuję tylko. <laughs> No, no.
Skąd zamiłowanie, w ogóle pasja właśnie do szydełkowania, do robienia tego typu rzeczy? W ogóle macie odbiorców, bo jak rozumiem, no to właśnie chyba popyt jest i podaż, tak?
Tak, mamy, jest, mamy bardzo dużo dla wnuków po prostu. Wnuki zaczynają wyrastać, już mniej potrzebują tych rzeczy, ale jakoś to tak się chce. <laughs> W domu później poustawiam i podziwiam wszystko. Także mam tutaj takiego renifera, to zabrałam z domu, a mąż powiedział, że tylko niech on nie wróci do domu, <laughs> bo to jest jego. <laughs> No.
Czyli każdy ma coś swojego, ale proszę mi powiedzieć, skąd inspiracje, bo widzę, że tu jest i mała mi, i jakieś koniki takie znane też postacie z bajki.
To już internet w tej chwili. Internet. Kiedyś były takie gazety, ale które właściwie w sumie kiepskie były. Ale internet w tej chwili to wszystko można już tam. I to się spodoba, to się klika i jest.
Kiedyś właśnie różne instrumenty takie dziwne, że tak powiem, często egzotyczne zbierałam. Lubię też tak z podświadomości różne dziwne rzeczy wyłaniać ze swego jestestwa. Co by tu jeszcze? Lubię zapachy orientalne. W końcu kiedyś słońce było Bogiem. <laughs> I to pięknie pachnie, proszę, proszę. No, jest to coś takiego.
A skąd pani je zbiera, te zapachy?
Zapachy, no są takie orientalne zapachy. Lubię flamenco, <laughs> flamenco. No i piszę, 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 mam, że tak powiem, tok słów. <laughs> Rymuję, co prawda, jakkolwiek poskrobać troszkę, to zawsze jest tam cośkolwiek treści.
Nie jest pani osobą, która siedzi i się nudzi, jednym słowem.
Raczej nie, zawsze, zawsze znajdę sobie zajęcie. Nawet miałam kiedyś możliwość wystąpienia w takim, no nie osiedlowym, w takim klubie ze swoją twórczością. Ze swoją twórczością pisaną i wyglądało to tak, że o właśnie, bawiłam się słowem i chodziło o Odalie, których kiedyś w ogrodzie botanicznym było tak sporo, że one stały się dla mnie natchnieniem.
Wydarzenie Pasjonaci to inicjatywa, która wykracza poza ramy zwykłej ekspozycji, stając się przestrzenią pełną twórczej energii i inspirujących spotkań. To rzadka okazja, by porozmawiać z pasjonatami twarzą w twarz, wymienić się doświadczeniami i zarazić nowym hobby. A wiecie, drodzy Państwo, że na Ratajach słychać jeszcze kolendy i to polskie kolendy oraz pastorałki. 10 stycznia w Domu Kultury Jędruś odbył się wieczór, podczas którego można było wspólnie pośpiewać. Poprowadziła go dyrygentka Agnieszka Pakulska. Gościnnie wystąpiły chóry Festa de Coro i Cantores Assumpte oraz sopranistka Zofia Pakulska.
Chór wprowadza w nastrój taki jeszcze świąteczny, te dwa chóry, a potem śpiewają wszyscy. Bo tradycja tego spotkania jest taka, że tu przychodzą mieszkańcy nie tylko naszych osiedli, nawet wiem, że z miasta, spoza naszego tutaj osiedla, żeby wspólnie pośpiewać kolędy. Chór wprowadza w nastrój kolędowy. Reszta należy do obecnych tutaj na sali.
Ale tradycja jest taka, że zawsze bardzo dużo osób tutaj przychodzi, prawda?
Już nawet nie wiem, ile lat to trwa, ale myślę, że około 15 albo więcej, bo śpiewamy tutaj od wielu, wielu lat. No i taka tradycja jest, że 6 stycznia to dotychczas bywało, śpiewaliśmy kolędy. W tym roku po raz pierwszy 10 jest, ale jak myślę, że jak jest taka frekwencja, to nic się nie stało, to może tak być. Ale tradycją jest to, że śpiewamy wspólnie. To nie jest koncert.
I rzeczywiście wspólnie pośpiewać kolendy przyszli mieszkańcy całego Poznania.
Ja z zupełnie innej dzielnicy i nie jestem tutaj zrzeszona, że tak powiem, ale wyczytałam i moja wnuczka mi tutaj poleciła też.
I dlatego pani przyjechała? Aż skąd, proszę powiedzieć?
Z Łazarza dalekiego.
Tam też macie swój dom kultury, prawda?
Też, ale ja nie uczestniczę tak na żywo w domach kultury, tylko na imprezy określone idę.
Czyli na przykład właśnie wspólne kolędowanie. Dlaczego akurat tą imprezę pani wybrała?
Bo ja lubię słuchać śpiew i sama też gardło poćwiczę.
Od lat przychodzę i zawsze jest dobrze zorganizowane tutaj w Jędrusiu, dlatego i w listopadzie, i na Trzech Króli jestem tutaj.
My mieszkamy 40 lat na osiedlu, a dopiero w ubiegłym roku wstąpiliśmy do klubu seniora, a wcześniej nie przychodziliśmy.
No a teraz chyba fajnie, że można wspólnie pośpiewać, powiedzieć.
Tak, proszę panią, moja Powiedzenie jest takie, lepiej późno niż wcale, a moja małżonka ma inne, troszeczkę fajniejsze, lepiej późno niż później. I do tego się stosujemy.
A wiecie, że Polska posiada jeden z najbogatszych zbiorów pieśni bożonarodzeniowych na świecie? Szacuje się, że w polskim dorobku kulturalnym zachowało się ponad 500 kolęd i pastorałek, które zachowały się z zapisem nutowym i tekstowym w źródłach historycznych. Kolędy śpiewa się do święta Ofiarowania Pańskiego, czyli do 2 lutego.
Fundacja Srebrne Lata imienia Marka Michalaka ma ogromną przyjemność zaprosić Państwa na wyjątkowy koncert artysty, którego śmiało możemy powiedzieć, że nie trzeba nikomu przedstawiać.
A tym artystą był Damian Holecki, który w niedzielę 11 stycznia zawitał do Domu Kultury Orle Gniazdo. Wokalista, kompozytor i autor tekstów ma już na koncie 14 wydanych płyt, spośród których dwie uzyskały miano złotych. Od 2014 roku prowadzi także własny program Muzyczny Kącik Damiana Holeckiego, emitowany w telewizji TVS. Przed ratajską publicznością wystąpił z okazji Nowego Roku oraz Dnia Babci i Dziadka, a na koncert zatytułowany Dla Ciebie Jestem przyjechał z konkretnym celem.
Mam nadzieję, że wszystkie piosenki, które tutaj zaśpiewamy przed Państwem, będą miały fajny odbiór i że część z osób, które są na koncercie, zaśpiewają to razem z nami.
To co dobre, co złe, zawsze z tobą dzielić chcę. Mamo, moja mamo, kocham cię.
Artysta zaprezentował m.in. takie utwory jak Mamo dla ciebie jestem, Ciągle idę sam, Buenos Dias ukochana, Ja szukam ciebie czy Karolino. Publiczność chętnie dała się zaprosić do wspólnego śpiewania.
Więc jeszcze raz, póki czas śpiewają szary dziadek i święta, słowa piękne pamiętaj.
Jak zapowiadają organizatorzy, kolejne tego typu wydarzenia są już w planach.
Ja jako prezes Fundacji Srebrne Lata staram się podtrzymywać w tej chwili tradycję pana Marka, świętej pamięci, ze względu na to, że przez rok nie było żadnych koncertów, ale od tego roku chcemy sukcesywnie z powrotem wrócić do naszych działań.
A zatem szykuje się muzyczny 2026 rok.
Drodzy Państwo, przed nami Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. To 25 stycznia tutaj w Domu Kultury Jędruś, bo tutaj jest sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ten ratajski, ale zanim dojdzie do tego finału, to dużo będzie się działo w ogóle na Ratajach. Dzisiaj ze mną jest szef ratajskiego sztabu, czyli Radek Stachowski. Radku, powiedz, no bo wcześniej te imprezy, po kolei powiedzmy w ogóle, co tu będzie się działo, natomiast no wcześniej zaprośmy te osoby, które w tych imprezach towarzyszących chciałyby wziąć udział. Przed nami też inne imprezy towarzyszące, darmowe, ale oczywiście warto wrzucić tą przysłowiową złotówkę do puszki.
Oczywiście nikogo zmusić do tego nie możemy, ale oczywiście idea jest taka, by za ten udział jakąś drobny datek wrzucić i wesprzeć Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tak jak wspomniałeś, 25 stycznia mamy finał. Wszystko będzie się działo, jeśli chodzi o wolontariuszy tutaj w Domu Kultury Jędruś. Natomiast wydarzenia kulturalne troszeczkę nam się rozleją po Ratajach. Już w godzinach okołopołudniowych, tudzież wczesno przedpołudniowych zaprosimy dzieci do Domu Kultury Poland 100 na spektakl teatralny w wykonaniu Aż Teatru. Zaprosimy osoby w każdym wieku, chociaż głównie powiedzmy osoby dorosłe. Będzie to koncert naszych przyjaciół ze Spekt Artu. Natomiast seniorów zaprosimy do Domu Kultury Jagiellonka na zabawę taneczną, wośpową oczywiście. Natomiast późniejsze godziny przenosimy się z działaniami kulturalnymi do Domu Kultury Jędruś. Tutaj będzie ten, powiedzmy, można tak powiedzieć, finał finałów naszego ratajskiego sztabu. Będą to dwa koncerty oraz tradycyjna licytacja. Natomiast oczywiście nie ograniczamy się tylko do 25 stycznia. Nasze wydarzenia towarzyszące czy wydarzenia pod patronatem naszego sztabu będą się odbywały, już zaczęły zresztą się odbywać przez cały styczeń. Czeka nas jeszcze kilka innych rzeczy, między innymi kolędowanie na Warszawskim 16 stycznia, maraton fitness 22 stycznia w Domu Kultury Jagiellonka, również w Jagiellonce koncert uczniów Szkoły Muzycznej T. Barton, którzy często występowali na naszych finałach wośpowych, ale tym razem będą mieli takie swoje osobne wydarzenie. Oraz koncert Najpiękniejsze kolendy i piosenki świąteczne na harfę i to będzie się odbywało w Domu Kultury na Pięterku. Oprócz wydarzeń, o których wspomniałem, które będą odbywać się w naszych ratajskich domach kultury, jesteśmy również partnerem wydarzenia bardzo ciekawego i od lat gromadzącego mnóstwo chętnych, czyli wiosłowanie dla WOŚP, które w tym roku odbędzie się nie na Ratajach, znaczy kiedyś odbywało się w Galerii Malta, ale ostatnimi laty przeniosło się do centrum handlowego Avenida i tam na ergometrach wioślarskich Będzie można bić rekord przepłyniętych kilometrów właśnie w celu wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nasi wolontariusze też tam będą.
Myślę, że już właściwie wszystko powiedziałeś, dużo tych rzeczy będzie się działo. Fajnie, bo można uczestniczyć, wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, zintegrować się i pobyć razem. Po prostu to jest takie nasze tutaj lokalne święto na Ratajach, ale powiedzmy jeszcze o tym, co tutaj, bo nie powiedzieliśmy właśnie o tym, że jest sklepik. Wydaje mi się, że już macie tych 100 wolontariuszy, którzy wyruszą w trasy. No i sporo będzie się działo na miejscu, bo będzie też licytacja, ale pewnie te szczegóły bliżej wydarzenia, prawda?
Oczywiście o szczegółach będziemy informować bliżej 25 stycznia, oczywiście z odpowiednim wyprzedzeniem, natomiast tradycyjna licytacja oczywiście w Domu Kultury Jędruś się odbędzie. Nowością będą również mniejsze licytacje na wydarzeniach tego właśnie dnia finałowego odbywających się w innych domach kultury, czyli w Domu Kultury na Skarpie, w Domu Kultury Jagiellonka i w Domu Kultury Polan 100. I tutaj mogę zwrócić się z apelem, jeżeli Państwo mają jakieś fantastyczne przedmioty, pamiątki, jakieś unikalne, można je nam przekazać i na pewno znajdą się chętni, by je u siebie mieć. Również nasz sklepik będzie funkcjonował od 3 lat. Zajmują się tym dziewczyny z Domu Kultury Orle Gniazdo, świetne instruktorki. I także, jeżeli chcieliby Państwo coś przekazać do sklepiku, to są mniejsze rzeczy, mniej wartościowe, ale w dobrym stanie, chcieliby Państwo im dać nowe życie, to oczywiście też jest taka szansa.
No i oczywiście trzeba się zgłosić do Jędrusia, bo chyba tutaj jest to centrum informacji, prawda? Myślę, że jest najłatwiej po prostu zadzwonić, przyjść, skontaktować się, zadzwonić, no, albo napisać maila.
Oczywiście mail, telefon, to są osobne kanały informacji sztabowe, także jak najbardziej można się kontaktować i potem ewentualnie przekierujemy to dalej.
Przed nami nie tylko wydarzenia związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Co jeszcze w Domach Kultury? 16 stycznia o godzinie 17 Polankowe Coś w Domu Kultury Polan 100. Pierwsze w 2026 roku kreatywne warsztaty dla dzieci w wieku od 6 do 12 lat. W tym samym czasie w Jagiellonce odbędą się warsztaty herbaciane, które poprowadzi Ewa Komorowska, magister biologii eksperymentalnej, technik farmaceutyczny, dietetyk i fitoterapeutka. Podczas spotkania odbędzie się prelekcja poświęcona odpowiedniemu zaparzaniu herbat oraz właściwościom zdrowotnym ziół. Dzień później o 10 rano odbędzie się noworoczny turniej szachowy w Orlim Gnieździe dla dzieci i dorosłych. Organizatorem jest sekcja szachowa AZS Politechnika Poznańska. O godzinie 17 w Jędrusiu odbędzie się karnawałowy bal maskowy. Zapraszają Klub Seniora Tęcza oraz restauracja Trojka. Więcej informacji o nadchodzących wydarzeniach kulturalnych w kalendarzu na stronie spółdzielni.
I drodzy Państwo, to wszystko w tym Ratajskim Fyrtlu Kultury, a już w następnym, 27 stycznia, jak zwykle we wtorek o godzinie 16:30, będzie relacja m.in. właśnie z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bądźcie z nami, do zobaczenia.